W styczniu 2025 roku w życiu bym nie pomyślał, że już 2 miesiące później, w marcu, podejmę decyzję, która wywróci całkowicie moje życie zawodowe do góry nogami i będzie to coś naprawdę ryzykownego. Co się stało? W ciągu 7 miesięcy od marca wydałem 420 tysięcy złotych i równocześnie zaorałem 3 moje największe źródła dochodu, które pozwalały mi zarabiać przez ostatnie 5 lat. Po co to wszystko? Po prostu chciałem wejść na poziom, na który mało kto jest w stanie się wspiąć. To taka własna ambicja, ale przede wszystkim chciałem Wam dostarczyć treści, jakich do tej pory nie było, żeby to było takie naprawdę, naprawdę dobre. Ale od początku. Jest rok 2018, a ja pracuję jako trener personalny w Krakowie, a mój kanał na YouTubie raczkuje. Wtedy wybieram się na szkolenie do amerykańskiego trenera Ryana Hursta, który robi na mnie ogromne wrażenie. Gość ma rodzinę, tak samo jak ja, ale ma dla nich dużo więcej czasu, jest super sprawnym 50-latkiem i rozwija swoją karierę w internecie i wydaje się, że nieźle na tym zarabia. Wróciłem do domu po tym szkoleniu absolutnie zainspirowany, ale już nie chodziło nawet o te ćwiczenia, które my tam robiliśmy, tylko właśnie o postać tego amerykańskiego trenera. Widziałem, że jest to gość właśnie 50-latek, super sprawny, ma rodzinę, ma dzieciaki, ma dla nich czas, bo nie spędza całych dni na sali treningowej, na treningach personalnych tak jak ja. Widzę, że jego biznes jest głównie w internecie i polega właśnie na tworzeniu treści, ale nie materiałów na YouTube, tylko ma własną platformę, ma własne kursy online, szkolenia online, które się świetnie sprzedają na całym świecie i właśnie nie pracuje już jeden na jeden z klientem. I stwierdziłem, że kurczę, ja też tak chcę. Wziąłem się ostro do roboty, zacząłem czytać, szukać wszystkich informacji odnośnie tego, jak się takie platformy tworzy, jak się tworzy kursy online i praca ruszyła. Postanowiłem, że to, co wiem, to, czym się dzielę z moimi podopiecznymi na treningach 1 na 1, przeniosę i ubiorę w jakiś kurs online. No i po jakimś czasie faktycznie się udało. Pracowałem nad kursem jakieś 8-9 miesięcy, nad stroną internetową. Wypuściłem to wszystko, byłem z tego bardzo zadowolony. No ale nie sprzedawało się to najlepiej, bo kupiło to jakoś 16 osób. No nawet koszty chyba mi się nie do końca zwróciły, ale nie poddawałem się. W 2020 pierwszy przełom. Jak pamiętacie, ludzie zostali pozamykani w domach, zaczęli pracować zdalnie i szybko zobaczyli, że trzeba się ruszać i coś trenować, żeby nie zwariować w tym domu. A ja wtedy byłem gotowy, bo to, co robiłem normalnie z podopiecznymi, było już dawno nagrane w formie kursów online i czekało na moich podopiecznych. Chciałbym Was tylko poinformować, że właśnie jesteśmy razem z Szymkiem W trakcie nagrywania programu treningowego Forma na kółkach. Na szczęście ogarniałem już wtedy ten cały internetowy biznes, znałem podstawy marketingu, więc okazało się, że wreszcie zacząłem zarabiać na tej swojej wiedzy, którą opakowałem w produkty cyfrowe. Dodatkowo podopieczni, którzy trenowali na moich programach, zaczęli przysyłać swoje różnego rodzaju postępy, przemiany albo jakieś opinie. To też napędzało efekt kuli śnieżnej i to wszystko zaczęło funkcjonować na tyle dobrze, że mogłem podjąć odważną decyzję, że już nie wracam na salę, że jak już ten cały pandemiczny szał się skończy, to ja już nie wracam na salę, nie wracam do treningów 1 na 1. I to nawet nie chodzi o pieniądze, tylko po prostu, szczerze mówiąc, czułem się już od jakiegoś czasu wypalony. Ciągle byłem na tych treningach personalnych, nie miałem czasu dla dzieciaków, czułem, że już po prostu to nie jest to, co chciałbym robić, że jestem ograniczony czasowo do tych ludzi, a chciałbym iść szerzej, a nie miałem odwagi wcześniej, żeby powiedzieć ludziom, hej, ja teraz będę robił wszystko w internecie. No a ta sytuacja mnie zmusiła po pierwsze, żeby chwilę na sali nie być, a po drugie pokazała mi, że w internecie też się da. W 2022 roku już nie było tak kolorowo, bo wielu trenerów postanowiło, że również będą mieli swoje platformy treningowe, również będą mieli kursy online i zrobiło się troszeczkę ciasno. A ja zawsze chciałem iść do przodu, chciałem troszeczkę uciekać, więc zacząłem się znowu rozglądać, w którą stronę można iść, żeby troszeczkę wyprzedzać konkurencję. Popatrzyłem na zagraniczne rynki, amerykańscy trenerzy mają własne aplikacje, wszyscy to rozwijają, więc najwyższa pora mieć własną aplikację treningową. Szybko jednak zostałem sprowadzony do parteru i okazało się, że absolutnie nie stać mnie na stworzenie własnej aplikacji treningowej, bo to są ogromne pieniądze. W tamtym momencie moim takim życiowym priorytetem było postawienie domu dla mojej rodziny. Miałem już trójkę dzieci, byliśmy w mieszkaniu, które już było niewystarczające i ten dom był priorytetem, więc wszystkie moje działania były ukierunkowane na dom. Po prostu nie było kasy na aplikację treningową, przynajmniej w tamtym momencie. Na szczęście trafiłem na amerykańską firmę, która działa w ten sposób, że ma własne oprogramowanie dla trenerów i na bazie swojej aplikacji, na zasadzie white label, tak się to nazywa, są w stanie stworzyć mi moją własną aplikację, ale oczywiście na ich jakby wszystkich systemach, bazując na ich korowej aplikacji. I ona się nazywa moją nazwą, ja jestem w stanie tam wrzucić swoje materiały wideo, swoje kursy. Zapłaciłem też dość dużo pieniędzy, żeby mi dorobili pewne indywidualne funkcje, które chciałem ja. I to było świetne, bo byłem w stanie wyjść z aplikacją od razu, ale miało też sporo minusów, z tego względu, że aplikacja i mój dotychczasowy portal treningowy, który ludzie znali i utożsamiali ze mną, nie łączyły się, więc to jakby ktoś mógł kupić albo osobno kurs i mieć go na stałe, albo mógł kupić aplikację i tam miał wszystko w tej aplikacji, ale to się w żaden sposób nie łączyło, robił się chaos, też na wiele funkcji nie miałem wpływu, bo Czasem ja coś chciałem, oni czegoś nie chcieli wprowadzać, albo jak coś zrobili, to nie zrobili do końca tak, jak chciałem. No generalnie było nieźle, było całkiem okej, ale to nie było takie naprawdę dobre i wiedziałem, że to nie jest miejsce, w którym pozostanę na wiele lat, tylko traktowałem to jako pewien przystanek. Po prostu na ten moment uważałem, że to było całkiem dobre, choć nie tak dobre, jak powinno być, niestety, ale tak jest. I nasza współpraca nieźle przebiegała przez 2,5 roku, tam doszło dużo nowych funkcji, doszło wiele nowych programów i było naprawdę, naprawdę okej. W tym czasie wybudowałem dom dla mojej rodziny, o którym cały czas marzyłem. Stworzyłem domową siłownię w garażu oraz taką mini siłownię w plenerze i wszystko naprawdę się rozkręcało. I dotarłem do bardzo komfortowego etapu, kiedy w zasadzie wszystko było ok. Zarabiałem całkiem nieźle. Ludzie do tych problemów, które są, niby się przyzwyczaili, już zobaczyli, jak ten system działa i w sumie nic, tylko się cieszyć, prawda? Niech to sobie działa, ja będę zarabiał, jest ok. Ale stwierdziłem, i to właśnie stwierdziłem w 2025 roku, że jak czegoś nie zrobię i nie ruszę solidnie do przodu, to po pierwsze nie zrobię czegoś, na co mnie wiem, że mnie stać, po drugie za jakiś czas czeka to wszystko powolna śmierć, bo jeśli ja się nie będę rozwijał, to tak naprawdę będę się zwijał, za chwilę konkurencja mnie dogoni, to wszystko się zrobi przestarzałe i to wszystko po prostu padnie. Więc przyszła pora, żeby podjąć konkretną decyzję i co ważne, żeby po tej decyzji nastąpiło bardzo, bardzo konkretne działanie. Postanowiłem, że stary portal muszę zamknąć, starą aplikację muszę zamknąć, to wszystko jest przestarzałe, to już się nie nadaje, to nie jest materiał na rok 25 czy 26 i trzeba otworzyć nową aplikację, trzeba ją stworzyć od zera, żeby mieć w pełni kontrolę nad tym, żeby to zrobić tak, jak to być powinno. I żeby wreszcie był portal, który będzie działał w przeglądarce, będzie aplikacja mobilna, że to wszystko będzie wreszcie działało w połączeniu, żeby było proste, intuicyjne. Dodatkowo, żeby to nie był już tylko trening taki wszechstronny jak dotychczas, tylko żeby to jeszcze połączyć z dietą i z całym obszarem właśnie takim żywieniowym. I jeszcze chciałem do tego wszystkiego zaprzęgnąć tutaj do pracy sztuczną inteligencję, która teraz bardzo mocno wchodzi i która też może tutaj wnieść wiele, wiele dobrego, żeby moi podopieczni mogli osiągać efekty jeszcze lepsze, jeszcze szybciej, jeszcze skuteczniej i żeby bez problemu utrzymywali tą formę przez lata. I ktoś powie: Bugajski, to ty jesteś głupi, przecież kasa się zgadzała, było ci dobrze, wszystko było ok, po co to zmieniać? Przecież zwycięskiego składu się nie zmienia. No i tak, jeśli by mi chodziło tylko o kwestie finansowe, no to być może, ale ja chciałem zrobić coś, co naprawdę będzie dobre, co będzie właśnie nadawało się na przyszłość, co po prostu będzie funkcjonowało i co dowiezie dużo lepsze rezultaty. Więc czy jestem głupi, to się pewnie okaże za rok, dwa, trzy.
Prace nad tą aplikacją tak bardzo zżerały mnie finansowo, emocjonalnie i mentalnie, że w zasadzie już byłem trochę wyczerpany i wpadłem na pomysł, żeby wrócić do piłki nożnej. Po prostu wiedziałem, że to mi da, zrobi mi to dobrze na głowę. I tak wyszło, że najpierw wróciłem po prostu na treningi do lokalnego klubu Płomień Kostrze, ale już po kilkunastu treningach stwierdziłem, że zagram w lidze i zarejestrowali mnie i już mam debiut w B-klasie oraz debiut w A-klasie za sobą. Ale nie o tym jest dzisiejszy odcinek, bo gadamy przecież o czym innym, więc parę strzałów i kończę historię.
Prace ruszyły i pierwsze dziesiątki tysięcy złotych z konta też ruszyły. Wiele, wiele godzin rozmów i konsultacji z programistami, szukanie najlepszych rozwiązań, nagrywanie ogromnej bazy treningowej do aplikacji, dodatkowe materiały edukacyjne. No mówiąc w skrócie, masa, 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 ogrom pracy.
I w sumie gdybym robił nową aplikację i po prostu otwierał się wyłącznie na nowych ludzi, to byłoby prosto. Tworzę aplikację, tworzę cały system, osoba, która założy nowe konto, ma i gra. Ale przecież ja mam swoich starych podopiecznych, mam osoby, które miały tą moją starą aplikację oraz mam też osoby, które kiedykolwiek kupiły u mnie jakikolwiek pojedynczy kurs z moją obietnicą, że mają do niego dostęp na stałe. I jak to teraz wszystko ugryźć? Więc stwierdziłem, że chcę po prostu dać coś więcej niż obiecałem na początku, więc te osoby, które miały tą starą aplikację, dostały informację: słuchaj, masz dostęp już do nowej aplikacji, nie tylko do aplikacji treningowej, ale tak, znaczy nie tylko do aplikacji mobilnej, ale też aplikacji w przeglądarce. Dodatkowo masz obszerny moduł żywieniowy i Twoja subskrypcja została tam przeniesiona. Starą apkę możesz później sobie usunąć konto, wyłączyć tam subskrypcję i przejść do nowej. Stwierdziłem, że to będzie coś fajnego, ale poza tym, że były te osoby z subskrypcją, były też osoby, które kupiły u mnie jakiś pojedynczy kurs. Kiedyś, nie wiem, w 2019 roku. I ja im obiecałem, że będą miały dostęp na stałe, więc teraz tym osobom również przenieśliśmy konto. Powiedzieliśmy: słuchaj, przyjdź do aplikacji, będziesz mieć ten jeden kurs dalej, będziesz mieć do niego dostęp. Co prawda reszta aplikacji zostanie zablokowana, moduł żywieniowy nie będzie dla Ciebie dostępny, pozostałe programy nie będą dostępne, no bo po prostu ich nigdy nie kupiłeś, ale ten jeden program, tak jak obiecałem, będzie. Jeśli chcesz, to możesz oczywiście skorzystać z całej aplikacji, a jak nie, to i tak dużo zyskujesz, bo i apka mobilna, i apka webowa jest teraz dostępna dla Ciebie. A jak ktoś nie chce i tak się przyzwyczaił do starego, to nawet tą starą stronę internetową gdzieś tam zostawiliśmy i można z niej korzystać. Ale nie ukrywam, że cały ten system i przeniesienie kilkudziesięciu tysięcy kont to było naprawdę wyzwanie, bo tutaj błędów się mogło pojawić tyle, krytyki jeszcze więcej, problemów masę. Dobrze, że można chociaż było przejść się na piłkę nożną, żeby czasem zresetować głowę.
Co się zmieniło w nowej aplikacji? Kluczowe zmiany. Łączymy teraz nowoczesny portal przeglądarkowy z aplikacją mobilną. Wcześniej portal i aplikacja działały osobno i wprowadzało to ogromne zamieszanie u podopiecznych. Teraz masz jedno konto i dostęp zarówno przez przeglądarkę, jak i aplikację mobilną, więc możesz trenować na każdym urządzeniu. Kończymy też z opcją zakupu pojedynczych kursów. Kiedyś można było kupić jeden kurs i mieć na stałe. Teraz kupujesz dostęp do aplikacji na konkretny czas i masz wszystko. Wszystkie programy, moduł żywieniowy, dostęp do asystenta AI, no masz wszystko po prostu. Można kupić subskrypcję, która się odnawia, albo opcję płatności jednorazowej, po której dostęp po prostu wygaśnie. Dodajemy też rozbudowany moduł dietetyczny, w którym można liczyć kalorie, makroskładniki, skanować sobie produkty i dodawać je wygodnie do swojego dziennika żywieniowego. Można korzystać z przepisów, których jest naprawdę multum. No w zasadzie można było powiedzieć, że to jest osobna aplikacja, ale u nas jest to w pakiecie. W aplikacji rozbudowujemy też zakładkę wiedza, gdzie będą znajdowały się materiały edukacyjne premium nie tylko ode mnie, ale także od innych ekspertów.
Wiem, że pewnie część osób powie, że kiedyś było lepiej, bo można było kupić jeden kurs i mieć go na stałe. Tylko że ja mam dostęp do statystyk i wiem, że bardzo często było tak, że ktoś kupował właśnie program i na przykład go nie otwierał, albo sobie przypominał po 3 latach, że on go ma i że może go teraz otworzy. Bo tak to niestety w naszej psychice jest, że jak do czegoś mamy nieograniczony dostęp dożywotnio i tak dalej, to tak naprawdę tego nie realizujemy. A teraz mamy dostęp czasowy, więc zwiększa się szansa, że po prostu skoro mamy do czegoś rok dostęp, to po prostu będziemy chcieli to realizować, bo tak działa ludzka psychologia. Jest ograniczony czas, to jest też wreszcie działanie. A tak naprawdę w cenie dwóch kursów jest dostęp na rok do wszystkiego, do modułu żywieniowego, do wszystkich programów i tak dalej, więc tą aplikację można tak wykorzystać i po roku być w zupełnie innej formie, więc te osoby, które chciały, żeby było po staremu, żeby można było kupić jeden kurs na zawsze, myślę, że teraz i tak wyjdzie Wam to na znacznie lepiej. W momencie, gdy to oglądacie, mamy już pierwszy etap za sobą, to znaczy przenieśliśmy wszystkich historycznych podopiecznych i z aplikacji, i pojedynczych kursów. Dodatkowo te osoby nam wynalazły sporo błędów, te błędy udało się poprawić. Oczywiście pewnie dalej jakieś błędy się znajdą, bo jest to ten okres dziecięcy, jeśli chodzi o aplikację, ale mamy to wszystko teraz poprawione i teraz możemy się otworzyć na Was, czyli rozpocząć drugi etap i właśnie wpuścić pozostałe osoby, żeby mogły korzystać z tej aplikacji. I jeszcze na dodatek mamy bardzo, bardzo promocyjną cenę na start, bo mamy Black Week.
Co znajdziecie w aplikacji i jak ona może Wam pomóc w budowaniu najlepszej, wszechstronnej formy na lata? Przede wszystkim różnorodne programy treningowe pod różne cele. Mobilne ciało, wszechstronne ciało, stalowe nogi, nauka szpagatu, stania na rękach, kalistenika, trening hybrydowy, trening na siłowni, No wszystko, wszystko, masa programów treningowych, jest 30 parę różnych programów treningowych, a tak naprawdę będziemy je dokładać, a Ty nie będziesz musiał za nic nowego płacić, bo po prostu jak masz dostęp do aplikacji, to jak się nowy program pojawi, to Ty go po prostu masz. Jeśli chodzi o trenowanie, tutaj też mamy kilka opcji, bo jeśli nie lubisz oglądać filmu i robić razem z filmem, to możesz trenować w formie notatnika. Podglądasz tylko, co jest do zrobienia, patrzysz, ile serii, ile powtórzeń, notujesz, aplikacja to wszystko sobie zapamiętuje, więc masz swoje rekordy i tak dalej. Ale jeśli wolisz sobie włączyć film i robić razem z filmem, no to oczywiście jest taka opcja, po prostu dajesz sobie start, wtedy filmy lecą po kolei, ty przed ekranem robisz sobie ćwiczenia, jak trzeba coś zanotować, to notujesz, jak nie trzeba, to nie notujesz i jest ok. Są też oczywiście programy, które w ogóle mają całe dłuższe 30-minutowe filmy i tak jak to było po staremu i to też działa. Wprowadziliśmy też asystenta AI. Po pierwsze, jako taki nasz doradca i czat ogólny, z którym możemy porozmawiać na przeróżne tematy związane z treningiem i aktywnością fizyczną i on tutaj sporo potrafi nam podpowiedzieć, bo zna nasze cele, zna nasze możliwości, wie, jaki mamy sprzęt, wie, jakie programy robimy, ale też w czasie nawet wykonywania treningu można sobie odpalić asystenta, który na przykład poradzi nam, jak zmienić technikę danego ćwiczenia, żeby nas nie bolał nadgarstek. I oczywiście mamy dostęp do modułu dietetycznego, gdzie liczymy sobie wygodnie kalorie, makroskładniki, korzystamy z przepisów, co zapewni nam cele sylwetkowe i zdrowotne. Wprowadziliśmy też system rank i odznak za kończenie programów i regularne działanie z aplikacją. Taki sposób na motywację, żeby się bardziej chciało codziennie logować. Co bardzo fajne, jeśli jesteś moim podopiecznym i masz aktywną subskrypcję, to możesz zapraszać swoich znajomych i mieć darmowy miesiąc za darmo za każdego znajomego. Możesz sobie wejść w swój profil, wygenerować swój indywidualny kod zniżkowy, wysłać koledze, wtedy on ma 10% taniej, a ty za każdą osobę masz miesiąc free, więc 12 osób zaproszonych to rok za darmo w aplikacji. Fajnie, nie?
W ogóle docelowo chcemy, żeby aplikacja była w stanie tworzyć zarówno dietę, jak i trening takie szyte na miarę, czyli dostosowywać kalorie i makroskładniki pod konkretną osobę na bazie kwestionariusza, a później też to edytować. Tak samo jeśli chodzi o trening, żeby ten trening był dostosowany pod daną osobę, pod to, ile ma czasu, jaki ma sprzęt i tak dalej. Ale to wszystko jest nuta przyszłości. Nad tym to jest jeszcze bardzo dużo pracy, żeby tak to funkcjonowało, ale taki jest na to pomysł. Aktualnie i tak ta aplikacja ma wszystko, co jest potrzebne, żeby zbudować świetną formę fizyczną i później ją długo utrzymywać. Ma różnorodne programy treningowe, ma obszerny moduł żywieniowy, ma asystenta AI, no jest super. A aktualnie, tak jak już mówiłem, minus 30%, więc za cenę 377 zł macie roczną subskrypcję i ta cena jest jeszcze gwarantowana, to znaczy jeśli macie subskrypcję, to dopóki jej nie anulujecie, to cały czas się Wam przedłuża w promocyjnej cenie, więc no cóż, słuchajcie, zapraszam na człowiekuruszsie.pl, po prostu załóżcie sobie konto, przejdźcie quiz, a gdy już na portalu Wam wszystko działa, wystarczy pobrać aplikację mobilną Człowieku Rusz się 2.0, to samo konto będzie działać również tam.
i możecie działać. Ten rok był naprawdę ciężki, kupa pracy, ale myślę, że będzie to coś wartościowego dla Was. Myślę, że to docenicie, że to naprawdę przyda się Wam w budowaniu formy, a ja będę mógł ten projekt rozwijać dalej razem z Wami wspólnie. Także bardzo dziękuję Wam za zaufanie, dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Odsyłam do opisu i odsyłam na platformę człowiekuruszsie.pl, żebyśmy mogli wspólnie budować Waszą, Twoją najlepszą wszechstronną formę fizyczną. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Cześć.